Politechnika Wrocławska realizuje obecnie 49 projektów finansowanych przez Unię Europejską. Najważniejszym z nich jest projekt poświęcony sensorom.
Największym projektem, który realizuje Politechnika Wrocławska, to projekt Czujniki i sensory do pomiaru czynników stanowiących zagrożenie środowiska. Jest to projekt, który jest realizowany przez kilka wydziałów Politechniki Wrocławskiej.
I faktycznie, sama konferencja zgromadziła grono specjalistów z wielu uczelni całego świata. Wykładom badaczy towarzyszyły prezentacje, które pomagały zrozumieć istotę prowadzonych badań oraz ich przydatność w życiu codziennym.
Jest to projekt, którego wyniki będą wdrożone w praktyce. W ramach projektu już zaplanowana jest budowa sieci pilotowej, czyli będziemy monitorowali stan środowiska elektromagnetycznego, poziom zanieczyszczeń wody. Opracowywane są czujniki do monitorowania skażeń powietrza, a również jako ciekawostka czujniki, które mogą wykrywać narkotyki.
Schemat działania jest prosty. Załóżmy, że mamy do czynienia z obfitymi opadami. Na dachu budynku zalega duża ilość śniegu. Sensory umieszczone na jego powierzchni mogą wysyłać sygnał do stacji odbiorczej, która z kolei przekaże informacje do odpowiednich służb. Ponadto, dzięki zaangażowaniu w badania studentów, doktorantów i kadry naukowej, niewątpliwie już niedługo zobaczymy pierwsze rezultaty badań i sami sprawdzimy ich działanie w praktyce.
Prowadzone są od początku projektu.